Siema, z tej strony Awuka i witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj ze mną jest...
Piotr, cześć.
No i patrzcie, jakie on ma itemy, nie? Ale dobra, wczoraj graliśmy jeszcze po odcinku, wbiliśmy te 30 level, jak widzicie mam 41.
Tak.
Dlaczego? Ponieważ byliśmy kwarc, jak widzicie tutaj się dużo zmieniło. Byliśmy po kwarcu i naprawdę łatwo się zbija level na tym kwarcu. No i
Ja mam 36, ale wszystko zenchantowałem.
No, a ja mam właśnie, zatrzyma tylko 2 kilofy, nie? I pierwszy enchantuję, wydajność 4, niezniszczalność 3, idę dalej kopać diamenty. Znajduję diamenty, idę sobie jeszcze raz zenchantować, bo miałem 30 level. No i wpadło szczęście, tak jak Piotrkowi. I ogólnie...
Mamy te same kilofy.
Tak, i ogólnie patrzcie, co za ta zbrojka, to jest ohydne. Trzeba dzisiaj idealnie 25 diamentów, no nawet jeszcze jeden zostanie. Dzisiaj będziemy robić sobie całą diamentową zbrojkę, bo idealnie mam 41 level, starczy mi na każdy 30 level, więc będziemy już mieli opis zbrojki. Chociaż tak mam nadzieję, Piotrek też dosyć ma. Dobra, to
A kto pierwszy enchantuje?
najpierw sobie myślę, w sensie ja nie wiem, że może nie wypaść ta ochrona, ale bardzo bym cieszył się, żeby wypadła chociaż na tej klacie. Klata jest najważniejsza, klata naprawdę.
Jeśli ja ci mogę powiedzieć, jakie ja mam enchanty.
No dawaj, mów.
No na budkach mam ochrona 2, niezniszczalność 2, łagodny upadek 2. Na spodniach mam ochronę przed ogniem 4, niezniszczalność 3, a na klacie mam niezniszczalność 3, ochronę 4.
No to właśnie ja chcę mieć tak jak Piotrek tą ochronę 4 na klacie, mam nadzieję, że mi się uda. Dobra, lapis teraz trzeba wziąć, lśniące wyposażenie, jak widzicie.
Enchantuję hełmik. Ochrona 3.
To dobry enchant, dobry enchant.
Tylko ochrona 3. Tylko ochrona 3.
A no to w sensie dobry, ale nie taki, żeby szaleć.
Nie najlepszy.
No taki średni bym powiedział. Ale dobra, najpierw pójdźmy od góry. Hełmik. I co jest na hełmiku? Co jest na hełmiku? Oddychanie 3. I czy ryzykować oddychaniem 3?
No w sensie, możesz ryzykować.
Jak coś możemy zawsze zenchantować jeszcze raz.
Jest twoja.
O, ochrona 3 i niezniszczalność 3, oddychanie 3. To jest naprawdę dobry enchant. Dobra, idziemy teraz sobie na zbrojkę i ochrona przed ogniem. Ochrona przed ogniem.
Słabe.
Słabe, bardzo słabe bym powiedział.
A co masz na innych?
Zobaczę sobie co na spodenkach.
Ale nie co masz na niższych levelach.
No, zobaczę co najniższych, bo to też może... Ochrona 2, to się nie opłaca.
Ja mam ochronę 3, 2 na przykład, no ale...
Niezniszczalność 3 na spodenkach. Ja zaryzykuję. Niezniszczalność 3, ochrona przed ogniem. Ja nie wierzę, będzie trzeba dalej kopać diamenty, bo to jest... Głębinowy wędrowiec 3.
Dla...
Ja zaryzykuję głębinowego wędrowca 3. Głębinowy wędrowiec 3, ochrona przed ogniem 3, niezniszczalność 3. Co tutaj się dzieje? No i tak naprawdę... Ej, niezniszczalność teraz jest na zbrojce. Mam nadzieję, że tu będzie ochrona 4.
Ochrona 4, niezniszczalność 3 na klacie. Dobra, to co chciałem, nie? Ej, zapomniałem, bo mi nie starczy levela nie starczy mi levela na mieczyk, bo jak wiecie, ja bardziej lubię używać.
Okej. Ja ci mogę zenchantować.
W sensie ja sobie idę jeszcze do krówek tam i szybko zdobędę ten level. Ale ogólnie ja na razie nie będę używał sikierki, ponieważ jak wiecie, sikierkę da się tylko ostrość nałożyć przez książeczkę i tak samo zaklęty ogień. A w enchantingu nie ma szansy, żeby wypadł ten, więc ja będę musiał polować na tą ostrość T5. Dobra. To szybko sobie... Ej, ja serio, już naprawdę ogarnięte takie temy, że głowa nie siada. I teraz... A ja nie mam diamentowego mieczyka.
Jeszcze tego prezent.
Nie mam diamentowego mieczyka. 2 diamenty mi brakują. Piotrek, pożyczysz mi jednego?
Mamy przecież wspólne.
Tak, ale dasz mi jednego, proszę? Bo mi brakuje. Jednego właśnie.
Jednego.
Tak, jednego. Nie mamy tych zbrojek za kozackich. To dasz?
No dałem ci.
Nie, nie. A dałeś, dobra. Nie mamy tych zbrojek za kozackich. Nie oszukujmy się, tylko klata jest naprawdę u nas kozacka. Bo nigdzie nie mamy ochrony, tak.
Znaczy, ja mam jeszcze buciki dobre, ochrona. Jeszcze ten łagodny upadek trochę coś tam daje.
No, ale tak to...
No, biedni.
Bida. W sensie, no ja się cieszę, bo już mamy tak naprawdę zapewnioną zbrojkę, klatę już na końca. Nie będziemy musieli sobie robić lepszej klaty.
Czekaj, co ja bym chciał ulepszyć? Ochrona 3, dobra. Ja enchantuję, ja robię jeszcze jeden hełmik, a nie, brakuje mi jednego diaksa. Dobra. Buciki mogłyby być lepsze. Ja robię jeszcze jedne buciki.
Spoko.
Bo mam około 33 level.
Dobra, ja idę ogólnie zrobić kilka krówek.
A nie mam tego lapisu. Lazury.
To powinien być w skrzynce.
No.
Dobra, dawać ten 30 level.
Ja mam 33. Dobra. Niezniszczalność 3. Ryzykuję.
Dobra, 30 mamy, tylko że mniej dużo krówek jest.
Niezniszczalność 3 tylko. Ale będę miał... Dobra. Jest niezniszczalność, dobra. Tylko niezniszczalność 3. Idę do kowadła. Gdzie jest kowadło?
Dobra, i ogólnie pójdę sobie po odcinku na pewno do Nederku, żeby zdobyć kolejny levelek. 30. Może coś lepszego by wypadło.
No i...
Niezniszczalność 3 na mieczyku. Ja nie wiem, czy ryzykować, bo jest potem ostrość 2.
Niezniszczalność słaba. Mieczyk w ogóle prawie się nie niszczy, tak więc... No.
W sensie wiem, ale ostrość 2 to też nie najlepsze zaklęcie, wiesz.
Ale może... No to możesz ryzykować, bo może coś jeszcze wypaść.
Ostrość 4, niezniszczalność 3.
Yeah.
A ty na razie używasz sikierki czy mieczyka?
Zależy, co chcę bić.
W sensie, bo sikierka nie możesz mieć na razie, musisz... Ja na razie będę używał gościu mieczyka, dopóki nie znajdę...
No ja mam mieczyk, niezniszczalność 3, szerokie ostrze 3. Tak więc taki średni bardzo.
W sensie, bo ogólnie, jak widzicie, tutaj mamy taką specjalną skrzyneczkę, gdzie będziemy zbierać surowce, żeby szybko znajdować diamenty czy coś. A dawaj na no nie, nie chcę niszczyć na razie zbrojki. Ale ogólnie pierwszy enchant, no to ochrona 3, niezniszczalność 3, oddychanie 3. No to będziemy, oddychanie 3, to ej, to będziemy mogli oddychać pod wodą. Idziemy pod wodę.
Mechanie.
W sensie będziemy mogli trochę dłużej niż zazwyczaj. Jo, to jest bardzo fajny enchant. Dużo wolniej leci to tlen. Ten tlen leci dużo wolniej.
Ja wolę wydajność pod wodą.
No ja wydajność też miałem kiedyś na starym serwerze miałam ogólnie wydajność pod wodą. I co, to chyba byłoby na wszystko.
A może
Ogólnie Smoka Kresu będziemy przychodzić dopiero w przyszły weekendzik. Więc to jeszcze długo do tego. I dzisiaj mam w planach rozbudowywać bazę. Dalej rozbudowywać bazę, bo...
tego villagera tutaj nie ma w ogóle. On przepadł.
No to mi...
Nie wiem.
Ale ogólnie dzisiaj chyba będziemy ogarniać dalej bazę i villagerów. Trzeba surowce iść pozbierać.
Tak.
Dobra, no to ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Już trzeci odcinek i mamy znowu fajne, bardzo szybko itemiki. Naprawdę ta seria będzie dłuższa, ale jeśli chodzi, to będziemy dużo więcej rzeczy ogarniać po odcinku. Ten sezon będzie dłuższy, myślę, że ile tak jeszcze będziemy grali na tym? No miesiąc na pewno chyba.
No, mi też się tak wydaje.
Bo ja bym chciał ogólnie skończyć ten serwer na Sylwestra, to byłoby, na Sylwestrze byśmy przed tym, to oczywiście 24, tak o 20 byśmy zagrali ostatni raz. Puścilibyśmy fajerwerki, zrobiliśmy, no i pierwszego to już byłoby zakończenie serwera, myślę tak wtedy.
No.
Mam nadzieję, że Pepcie będzie z nami grał.
No.
Też fajnie by było więcej osób na serwerze. Zawsze lepiej. Dzisiaj będziemy się
O, jest węgiel, jest węgiel.
No węgiel ogólnie,
Ile tego expa leci.
co ja mam zrobić z tymi itemami? Spalić w lawie?
Jakimi itemami?
Z tymi zużytymi już.
Możesz spać, możesz się zostawić. W jakiejś skrzynce. Ja zostawiłem.
Ja chyba nie zostawię. Tutaj odkładam resztę diaksiorków. Dobra, drugi bloczek. <laughs> Jak będziemy mieli już farmę pewnie tego rolników. Rolnicy są najlepsi, rolnicy najłatwiej dają akurat, więc
No bo mamy też zboże.
Mamy zboże, zrobimy dzisiaj jeszcze chyba ziemniaczki też zrobię, to w ogóle będą tak, wydaje mi się, że...
Ziemniaczki są w skrzynce, tak więc wystarczy tylko zrobić farmę.
No i dzisiaj będę ogarniał pomieszczenie na villagerów, bo dzisiaj ogólnie pierwsze odcinki serii to będzie takie coś, że tylko będę pokazywał kilka szczegółów. Dzisiaj na przykład jutro będzie, nie wiem, odcinek, ogarniamy sobie bazeczkę i ten, i bardzo dziękuję wam w ogóle, że zostawiliście 80 wyświetleń pod filmem z Among Usa. Sorry, że tak późno, bo tamte filmy już robiłem na zapas, ale dzięki bardzo za 20 też łapek w górę, za 4 nowe subskrypcje. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Cześć!